Dzień dobry moi drodzy widzowie, dzisiaj lecimy dalej z prawem przyciągania. Mam dla Was dwa cytaty, które połączę w jeden filmik, bo chciałbym omówić je oba, dlatego że są do siebie dość zbliżone. Także nie przedłużając, lecę z pierwszym. Przyszedłeś na świat z wrodzoną wiedzą, że tworzysz własną rzeczywistość. W rzeczy samej wiedza ta jest w tobie tak głęboko zakorzeniona, że jeżeli ktoś próbuje pokrzyżować twój proces tworzenia, natychmiast czujesz sprzeciw. Posiadasz w sobie wiedzę, że ty sam jesteś twórcą swych życiowych doświadczeń, a podstawą twojego prawdziwego doświadczenia jest absolutna wolność. Ostatecznie ty sam jesteś twórcą swych życiowych doświadczeń. Przyszedłeś na świat z wrodzoną wiedzą, że tworzysz własną rzeczywistość. No jakby kto z was wie od urodzenia, że tworzy własną rzeczywistość? Jakby praktycznie nikt tego nie wie, to jest chyba oczywiste i gdyby tak było pięknie, no to wszyscy znaliby się na prawie przyciągania, a umówmy się, mało kto się zna na prawie przyciągania. W związku z tym jest właśnie jak jest. I faktycznie jest tak, że pomimo tego, że jakby nie do końca sobie zdajemy sprawę z tego, że jesteśmy kreatorami, no to jesteśmy, jak już Wam wiele razy to mówiłem, czy kreujemy świadomie, czy nieświadomie, to już nie ma znaczenia, ale kreujemy i mamy ten dar wrodzony od małego dziecka. Aczkolwiek wbrew temu, co jest tutaj napisane, no nie mamy świadomości od małego, musimy tą świadomość nabyć, ponieważ żyjemy w takim społeczeństwie, gdzie rozwój duchowy czy ezoteryka są spychane na bok, jako taka wiedza alternatywna, może trochę jakby wymyślona, nie do końca ludzie w to po prostu wierzą. W związku z tym no nie ma się co dziwić, że ludzie wszem i wobec no nie mają bladego pojęcia o czymś takim jak prawo przyciągania. Może gdzieś tam się im to obiło o uszy, ale nie wiedzą do końca, z czym to się je i bardziej traktują to jako science fiction czy film fantazji, nie? I chciałbym teraz się też pochylić chwileczkę na tym właśnie ostatnim zdaniu, gdzie mówią, że ostatecznie ty sam jesteś twórcą swych życiowych doświadczeń. I przejdę do kolejnego, bo to się ze sobą łączy. Pozwalanie innym na tworzenie twojej własnej rzeczywistości nie przynosi żadnej satysfakcji. W zasadzie nie jest możliwe, aby ktoś inny był twórcą twojej rzeczywistości. To nie do końca tak jest właśnie, bo oni wychodzą z założenia, że ty od zawsze jesteś kreatorem i od zawsze wiedziałeś, że nim jesteś. W związku z tym ty sam kreujesz swoją rzeczywistość i nikt inny na nią nie ma wpływu. Co w ogóle nie jest prawdą tak na dobrą sprawę, bo po pierwsze, kiedy ty nie wiesz, że kreujesz, to jesteś bardzo podatny na kreację czyjeś. Czyli tak zwane, powiedzmy, kreacje ludzi, którzy są bardziej świadomi i mogą bardziej zarządzać masą ludzi i to zazwyczaj ich kreacje są urzeczywistniane, a ludzie, którzy są taką dla nich ciemną masą, którzy nie ogarniają, co się dzieje, idą jak te owieczki, robią wszystko, co im każemy i tak dalej, i tak dalej. No chyba nie musimy tutaj tego rozgrzebywać tak bardzo dokładnie, bo widzieliśmy ostatnie chociażby lata, jak to właśnie wyglądało, że co nam ktoś pierdnął, no to my wszyscy tak, <laughs> Idziemy i robimy, mimo że jest to kompletnym absurdem, no ale rozglądamy się na boki, wszyscy robią, co każą, no to my też tak robimy, nie? Są oczywiście jednostki, które się buntują, które się sprzeciwiają i słusznie, bo gdyby ich nie było, to już byłoby naprawdę po nas, ale absolutnie nie jest tak, że my sami jesteśmy kreatorami własnej rzeczywistości, ponieważ faktycznie tak może być w sytuacji, kiedy mamy świadomość tego, co kreujemy i jesteśmy uważni i obserwujemy to, co się dzieje w naszym życiu. A jeżeli tego nie robimy, to bardzo łatwo nami manipulować i w tym momencie dochodzi do tego, że czyjaś kreacja przejmuje nad nami kontrolę. I tutaj też odnosząc się do tego drugiego zdania, w zasadzie nie jest to możliwe, aby ktoś inny był twórcą Twojej rzeczywistości, co jest absolutną bzdurą, przykro mi, ale tak nie jest właśnie, że może być ktoś inny twórcą Twojej rzeczywistości. Opisałem to w moim kursie Prawa Przyciągania, ponieważ jest coś takiego jak kreacja zbiorowa, kreacja masowa, kiedy my jako cywilizacja, jako ludzie, którzy żyją na Ziemi, mamy swoją kreację zbiorową. Tak samo mamy swoją kreację zbiorową w mniejszych grupach, w większych grupach i jako planeta. Możemy mieć kreację zbiorową jako Polacy, jako Amerykanie, jako Chińczycy. Możemy też mieć swoją kreację zbiorową w jakiejś grupie przyjaciół. Zawsze to tak działa. Jeżeli jedziesz ulicą i mijasz setki samochodów, nie ma opcji, że jesteś w ciągu tworzenia tylko i wyłącznie Twojej kreacji. Nakładasz się na siatkę kreacji innych ludzi. Tak samo jak jesteś w jakimś dużym centrum handlowym, gdzie są tysiące ludzi, nie ma opcji, że jesteś w tunelu tworzenia tylko Twojej własnej kreacji. Nakładasz się na wszystkie kreacje, które są obok Ciebie i jeżeli jesteś nieuważny, podkreślę to jeszcze raz, odnosząc się tutaj do tego pierwszego cytatu, że no my tak naprawdę nie mamy świadomości, że kreujemy, a jeżeli nie mamy tej świadomości, to bardzo łatwo wpadamy w czyjeś kreacje. W kreacje nie tyle nawet świadomie ludzi, którzy się znają na tym i rządzą światem, ale też takie przypadkowe kreacje wokół nas. No, możemy iść ulicą, ochlapie nas samochód. Czy my to do siebie przyciągnęliśmy? No, mało prawdopodobne, tak naprawdę po prostu trafiliśmy na okoliczności, które się po prostu gdzieś tam nawarstwiły jedna koło drugiej i do tego doszło. Tak samo sytuacja może wyglądać na przykład, jeżeli się rozbija samolot, gdzie na pokładzie jest 200 albo 300 ludzi i wszyscy giną. Tak naprawdę to może nie być Twoją kreacją. Możesz się znaleźć w samolocie, w którym na przykład 170 osób gdzieś w jakiś sposób pośredni kreowało rzeczywistość tak, że wsiedli do tego samolotu, ale znajdzie się też garstka ludzi, która była nieuważna, nie zdawała sobie sprawy z tego, co kreuje, ich niechcący po prostu wsiadła do samolotu, który był skazany na katastrofę. I widzisz, gdybyś był uważny, gdybyś kreował świadomie, to coś by cię zatrzymało przed wejściem do tego samolotu. Albo byś miał jakąś lekką stłuczkę, albo by ci się nagle samochód popsuł, albo by cię zatrzymała policja, dałaby ci mandat, nie zdążyłbyś na lot. Coś by cię zatrzymało. Dlatego, że jesteś w fali kreacji świadomej i jakby energia wokół ciebie nie dopuszcza do zdarzeń, które nie współgrają z twoją częstotliwością.
Natomiast jeżeli nie tworzysz świadomie, to się dzieją prawdziwe cuda. Lecisz po prostu po zjeżdżalni i taranujesz wszystko, co jest na drodze. Jesteś jak taki tir, któremu się zepsuły hamulce. Napierdzielasz, dopóki coś cię nie zatrzyma, jedziesz przed siebie. Rozumiesz? Dlatego tak ważne jest to, abyśmy mieli świadomość tego, że jesteśmy kreatorami i próbowali mniej lub bardziej skutecznie coś z tym zrobić. Żebyśmy pracowali nad własną intuicją, ponieważ ona nam ciągle daje znaki, ciągle do nas wysyła informacje tego, co się dzieje wokół, tego, co się może w przyszłości wydarzyć, ale my jej nie słuchamy, dlatego że nasz mózg jest zabity informacjami z social mediów, z telewizji, ze wszystkiego tego, co się dzieje wokoło. Jesteśmy skupieni tylko na rozrywce, na pracy i nie ma tutaj miejsca tak naprawdę na rozwój duchowy, na słuchanie intuicji. Mało ludzi to robi, a to jest naprawdę kluczowe, żebyśmy sobie nie narobili problemów w życiu. Dlatego, że wbrew temu, co tutaj Wam przeczytałem, jak najbardziej możemy się natknąć na cudzą kreację, możemy w nią wejść, możemy wejść w ogóle w tunel cudzej kreacji, jak się damy wciągnąć bardzo mocno i tracimy kontrolę nad własnym życiem. Po prostu stajemy się marionetkami. Nie róbcie tego. Bądźcie świadomi, walczcie o swoje. No i tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. No i niebawem pewnie kolejne cytaty z książek. Trzymajcie się, cześć.